Brawo!
Dobrze, Kuba!
Brawo!
To idź.
Dobrze.
Dobrze, Kuba!
Brawo!
Pączek leci. Szymek idzie. Szymek.
Wstawaj szybko!
Dobrze, idź, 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 synek, idź!
Trzymaj.
Brawo, Kuba!
Szymuś, wybij! Dobrze! Wstawaj szybko! Wstawaj szybko, Szymuś, pilnuj! Szymuś,
Idziesz!
leć, Szymuś, pomóż! Pomóż Miłkowi! Leć do nich, leć!
Twoja! Dobrze!
Dobrze! Jedź, leć, Szymuś! Z przodu pilnuj! Jeszcze raz leć! I do przodu już leć!
Jeszcze, jeszcze trochę. Patrz, Mati, patrz, patrz na piłkę. Nie daj, nie daj, Miłek. Brawo. Jak tak? No nie, ja też nie. Dobrze, Mati, Mati. Stoimy. Out, out, będzie, pokryjcie zawodników. Mati, patrz na piłkę, nie na tatę. Bo się zwycięstwo z Zawiszą cieszy, nie?
Podziękujcie sobie. Podziękować kolegom. Podziękować.
I jak?
A ten poprzeczkę tam, nie? No. Dobrze grali, ty powiem ci. Dobrze, idź podziękuj kolegom. Podziękuj ładnie kolegom. Tak.
Gorąco ci, dobra, to chodź szybko przygotuj.
Jak to Neymara? Czekajmy na B? No na B.
Kuba, patrzymy na piłkę cały czas. Brawo!
Mati, bliżej, bliżej tam zawodników, bliżej zawodników.
Brawo, Kuba!
A co nie? Ten? Gramy Kuba, Kuba tutaj, patrz, Kuba tutaj gramy. Tamten mecz nas nie obchodzi.
Zobacz, Kuba, Kuba, tam masz zawodnika.
Brawo, brawo Michał.
Paweł, żyjemy!
Nie daj, nie daj.
Mati, wybij!
Strzelaj, strzelaj, Mikołaj, strzelaj! Strzelaj!
Dobrze, gramy, gramy, chłop.
Jest!
Brawo Miłek, brawo Kacper! Chodźcie, super! Jak się podoba? Fajnie? Teraz. Ruch, ruch, ruch. Gol, gol, gol. <laughs> Nasze gwiazdy. Aj! Mati, nie daj!
Mati!
Tak jest! Nie daj, Szymek! Brawo! Teraz Miłek! Aj. Za mocno.
Hej, kapitan! Kapitan! Dzień dobry. Ładnie.
Kuba, Kuba, uważaj, Kuba! Kuba!
Kacper, Kacper!
Dobrze.
Jeszcze raz, jeszcze raz, powtórzcie, Wiki. Tomek, wejdź od razu na środek, Tomek. Super. I strzał, strzał jeszcze raz. Ładnie, ładnie, chłopaki. Walczymy.
Patrzcie na piłkę! Patrzcie na piłkę!
Dobrze, dobrze było. Zobaczcie. Dobrze, Kacper.
Teraz, Szymek!
Super, pociągnij jeszcze raz, tak, ekstra. I wrzutka, Wikuś, podaj.
Do niego, do niego!
Tak, i Tomek uderzaj. Jeszcze raz.
Wybij, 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 Mati! Brawo!
Dobrze!
Duście ich, duście, chłopaki, od razu na piłę.
Graj, Mati! Dobrze, Miłek! Nie daj, Kacper!
Idź, idź, idź skrzydłem, tak, jeszcze podejdź. I uderz, tak, super, ekstra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Wybij! Dobrze, nasza!
Ekstra, chłopaki.
Szymon dzisiaj już ma taką główkę, że...
Szymek pod brameczkę! Dobra. Brawo! Aj!
Ładnie!
Twoja, Miłek! Brawo! Bramka! Dobrze, dobrze, dobrze. 1-1.
Kacper, uważaj, będą
Podziękować sobie. Ale dla mnie strzeliłeś bardzo ładnie.
Idź, podziękuj kolegom. Dziękuj kolegom, Szymuś. Dawaj, Szymek.
Tutaj na tym boisku.
A na tym to nie mam pojęcia.
Aha, bo naszych to znam.
Kacper. Kacper w bramkę.
Kacper! Kacper, spójrz! Kacper! Zobacz.
Neymar dostał.
Z małym piłkarzem.
Nie, też z drugim zespołem. Nie, z Inowrocławia.
Nie, mały piłkarz. Dobra.
I odciąć.
Idź, Mati, idź!
Dobry pomysł to jest, pokaż.
Ale nie wszyscy,
Tak?
No, to jest
czekajcie do tyłu
Musimy sobie jakoś to.
masz tego, masz wyeliminowane.
dwóch.
No.
Tak. Trzeba coś ułożyć.
Się ułożę zaraz. Nie, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Uważaj, Szymuś.
Albo dobra.
No masz, masz.
Trzymaj, Miłek, bo zaraz wejdzie.
Mały piłkarz.
Dobrze, ale...
Idź, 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 Szymuś!
Wstawaj, wstawaj.
Wisełka! Wisełka!
Idź.
Do pod bramkę, Szymuś, pod bramkę idź. Szymek, pod bramkę leć, tak?
Wisełka!
Dobra, Kacper, patrz, gdzie jest piłka.
Wisełka! Wisełka!
Brawo, brawo!
Wisełka! Wisełka!
Szymek, patrz, patrz, na piłkę, gdzie jest piłka?
Gramy, gramy, Michał, gramy, gramy!
Nie cofaj się tak.
Wisełka!
Zobacz, gdzie są koledzy.
Szymek do kolegów.
Wisełka! Wal!
No znowu przy...
Wisełka!
Szymuś, zabieraj!
Brawo, brawo! Nie daj kap! Jeden! Teraz!
Wstawaj, Szymuś, wstawaj!
Wisełka!
Goń, goń do przodu, goń do przodu!
Teraz!
Strzelaj!
Aj! Brawo!
Brawo, brawo, Mati!
Brawo, chłopaki!
Strzeli czy nie strzeli?
Ty przecież...
Panie trenerze, strzeli?
Szymuś!
Strzeli chyba zaraz, co? To jest kwestia czasu. Ja tak myślę.
No właśnie.
Jeszcze raz!
O, jeszcze raz!
Strzelać!
Jezu, co ona nie chce wpaść?
Szymek, uważaj!
Dobra.
Brawo, brawo!
Stój tutaj na...
Dobra.
No, ale nikt nie stoi. Też wszyscy... Dobrze, Szymuś!
Teraz, Kuba!
Strzelaj!
Strzel to!
Co wy się kładziecie tam?
Ciepło chyba tam jest, co ty?
Szymek, pod bramkę się ustaw! Teraz!
Michał! Michał, chodź! Teraz!
Miłek!
O, teraz ją miał na prawej i akurat bramkarz stał.
No patrz. Tomek.
Właśnie, Tomka szuka.
Co? Co?
To mów, bo ja będę uciekał powoli.
No.
Dzięki bardzo.
Nie ma ten. Jak będziecie robili ten.
Zagranko. Wiem, mam, zgadałem, rozmawiałem z Jackiem, bo wy bardziej tu macie kontakt, ale coś na pewno
No. Dzwoń wtedy z ten. No.
Pod bramkę się, Szymuś, ustaw!
zorganizujemy.
Pod bramkę!
Dobra.
Miłek ci poda!
Jeszcze w tym roku będziecie sobie robili w tym.
W tym roku
Teraz Miłek i strzel ładnie!
Strzelaj!
w październiku od połowy
Szymek do...
Jest!
października się z nimi na halę wejść.
Szymek, dobrze zamykałeś tam!
Ja już też ten, wchodzę z nimi na salę. O, dobra, będziemy jakby co na telefonie.
Szkoda jednostek.
Chodź, Michałku. Brawo, brawo, miłe.
No dobrze, dobrze.
No grajcie, chłopaki!
Aj, złapał go.
Nie wszyscy!
Jeden!
Jeden, chłopcy, jeden, wystarczy. Podajemy. Nie kiwamy się, podajemy. Szymek, ty tam nie biegnij, po co biegniesz?
Szymek, nie! Do przodu leć! To jest
Bramkę, Szymek!
Pokaż się gdzieś.
Miłek już! Pod bramkę leć!
Super!
Brawo, brawo, Miłek, i już nogą, nogą.
Rzucaj Matiego!
Szymek, stój tam, czekaj!
Rzuć Mateuszowi, rzuć!
Zobacz, jest Szymek.
Szybko!
Nie czterech, ej!
Mati wywalczy, zobacz się.
Dobrze! Mati masz, podaj!
Aj!
Aj!
Brawo!
Ekstra było!
Co masz?
Bramka. Aj.
Brawo!
Aj.
I wracamy!
Teraz, chłopcy!
Ale jak na razie żadnej przegranej się nie szykuje.
Teraz Szymciu tam miałeś wyjść.
No, a ty tu jesteś.
Strzał!
Jest!
Brawo! Super Mati!
Michał, Michał.
Michał. Mati, do mnie!
Miłek ci wrzuci.
Brawo, Miłek!
I do tyłu! Szymuś do tyłu!
Ten mecz 3-0. Oni się spodziewał.
Widziałeś, jak Mati walczy?
Wstawaj, Szymuś!
Wiesz, ci co już tak trenują długo, nie? To jest różnica.
Pod bramkę! Pod bramkę teraz!
Tak.
Mati, biegnij!
Brawo! Aj, ciut lżej, ale dobrze, brawo, brawo, Kacper.
Dobrze było, Kacper, ekstra.
Brawo, Miłek!
Szymek, patrz tam!
Dobrze, podziękujcie sobie! Dobra.
Nie przegrali. Ani razu.
Ani jednego meczu, dwa zwycięstwa.
To co, bramki już można składać, nie?
Tak.